Witam Cię, mój drogi widzu, bardzo serdecznie, asasyn08 z tej strony, a to jest kolejny odcinek z gry Piła 2 Flesh and Blood. Moi drodzy, oczywiście rozpoczynamy w miejscu, w którym zakończyliśmy sobie ostatnio. No i co, i lecimy tutaj. Czy ja tutaj otworzę w ogóle? Teoretycznie mogę, ale widzę, że niestety jest tutaj prąd, także chyba nie przejdę. Dobrze, w takim razie lećmy w tą stronę. No i zobaczmy, co tam dzisiaj pana Mike... Wow, wow. Pana Michaela Tappa spotka. Dobra, może szybko sobie tutaj wyjdę. No i klasycznie mamy minigierkę na sam dobry początek rozgrywki. Oczywiście musiałem to skaszanić, nieważne. Moi drodzy, przedostatni odcinek Piły w tym miesiącu. Do 3 razy sztuka. Dlaczego przedostatni? Po prostu kończy się miesiąc, a w miesiącu kwietniu nie będzie, Boże, nie będzie miejsca na Piłę 2. Czas na lekki odpoczynek. No co jest grane? Czas na lekki odpoczynek od tej serii. Dlaczego co i jak opowiem wam w ostatnim odcinku. Dobra, moment. No w końcu. Elegancko. Powiem wam w ostatnim odcinku, dlaczego, co i jak, ale to jeszcze na to przyjdzie, słuchajcie, czas. Dobra, mamy tutaj jeszcze skrzyneczkę. Mamy fulla, także zużywamy sobie jedną strzykawę. Aha, nawet nie mogę. Dobra, okej. Także kupler, let's go. Ten nasz łącznik. O mój Boże. Okej, udało się to otworzyć, całe szczęście. Dobra, moi drodzy, tutaj coś zauważyłem. Tutaj mamy cyferkę 7 i tam coś jest. Tam jest dwójeczka. Dwójeczka jest niebieska, natomiast siódemka jest zielona. Okej, czy to będzie miało jakieś znaczenie? Pewnie tak. Lokersy. Widzę, że pusto. Tutaj mamy naila. Okej, wow, a tutaj co? Jakiś gulaszyk, słuchajcie. Chyba nam się rozsypał. Tutaj jeszcze coś mamy? Nie, tam też nic nie ma. Dobra, w takim razie, moi drodzy, mamy tutaj jakąś kolejną gierkę.
Is a man chained to a wall. Do not feel sorry for him. He will kill you the first chance he gets. Avoid his grasp.
Okej, także mamy jakąś minigierkę. Ja już kojarzę tą gierkę. Musimy tutaj po prostu chyba, słuchajcie, ułożyć to tak po kolei, żeby były te cyferki. Także ogarnijmy to. I chyba jest dobrze. O, otworzyło nam się. Bardzo fajnie. No a co z tym ziomeczkiem? Oj. Oj. Sorry, mordzia, no takie miałem zadanie. Ugh, masakra. No ale jak widzicie, szybko poszło. Przynajmniej tutaj, jeśli chodzi o takie cyferki. Nie wspomnę już o tej gierce, która była ostatnio. Masakra, nie wiem, czy oglądaliście poprzedni odcinek. Mamy kasetę.
Hello, Chuck. You are a drug dealer. When you were caught, you shifted the blame onto Your best customer, Robert, in an attempt to receive a lighter sentence. You put a man in prison by your actions. But there is nobody to ease your burden now. You and Robert are forever bound by your actions, just as you are bound to this wall. Your only escape is to move forward and take someone with you back to the wall. But be gentle. Those are razor blades embedded in your arms. Live or die, Chuck.
Okej, także niestety Chuck zginął. Sorry Chuck, no ale tak wyszło. Niestety. Dobrze, moi drodzy, zejdźmy w takim razie po drabinie na dół. No i tam, jak widzieliście przez drzwi, tam były jakieś kolejne cyferki. Wydaje mi się, że to było 5 i 9. Czy to będzie miało jakieś znaczenie? Obstawiam, że jak najbardziej tak. Tylko czy znowu będę musiał coś dodawać, odejmować? Nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczymy za chwilę. Miejmy nadzieję, że nie, bo jak tak, no to znowu usiądę do tej gry, kurczę, jutro, czyli w momencie, kiedy oglądacie ten odcinek i tyle z tego będzie. Zobaczmy w takim razie, co dzisiaj nas tutaj spotka. Powiem wam, że im dalej w las, tym głupsze te zadania, tym ciężejsze te zadania i tak dalej. No masakra totalna, naprawdę. Dobra, czy ja mam tutaj iść, czy nie? Tak, chyba mam tędy przejść. W takim razie przejdźmy. No i co teraz? Tutaj coś mamy. Okej, mini gra. Okej, no i mamy dziewiątkę, faktycznie, czerwoną. Moment, rotate, rotate. Aha, dobra, w tą stronę, także jest dziewiątka, ale tam była też piątka. No dobra. Ej, czekajcie, tutaj była dwójka, dobrze. Siódemka była, z tego co pamiętam, słuchajcie, o, zielona, a ten kolor? Nie mam zielonego pojęcia, jaki był. Dobra, w takim razie wróćmy i zobaczmy, może gdzieś tutaj... Aha, zgasła mi lampka. Aha! Okej, świetnie. Dobrze, zobaczmy, czy tutaj gdzieś na ścianach czegoś nie ma. Może coś ominąłem przez przypadek, co też mogło się jak najbardziej zdarzyć. Zobaczmy, coś tutaj. No nic nie widzę w sumie. Dobrze, w takim razie zerknijmy sobie tutaj. Może tutaj coś odkryjemy. Jaka tam mogła być cyferka? O, w sumie czekajcie, przejdę się tutaj na górę. Może tutaj na górze jeszcze coś będzie. Uwaga, uwaga, tutaj coś. A, tutaj już byliśmy. Dobra. O, ale właśnie, to tutaj coś jest.
Patrzcie, tutaj jest jakaś piątka. O, dobra, to nie była dziewiątka, to była po prostu chyba piątka, tak? Rozumiem, że to jest cyferka 5. Chyba tak, to ma być właśnie piątka, także tutaj mamy piątkę. No ale co to jest za ten? Co to jest w tym takim przezroczystym kolorze? Nie wiem. Będziemy po prostu, słuchajcie, próbować. Wiemy już na pewno, jakie są pozostałe cyferki, także zobaczymy. Może nam się uda za pierwszym. Także to nie będzie, słuchajcie, dziewiątka, tylko to będzie jednak piątka. Także mamy piąteczkę. Teraz mamy tutaj, słuchajcie, dwójkę. Także przesuńmy to wszystko na dwójeczkę. Tutaj jest siódemka. No i teraz, słuchajcie, lecimy po kolei. Czwórka nie. Szóstka nie. Ósemka. O, ósemka. Ale jakim cudem nie mam zielonego pojęcia. Dobrze, w takim razie idźmy teraz tutaj. Przełączamy tego fuse boxa i będziemy mogli tym samym zapewne wyjść wiecie gdzie. Tam na samym początku. Także zweryfikujmy to sobie. No i lećmy w takim razie. Co z tą ósemką? Jakim cudem była to ósemka i ja kompletnie o tym nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. O Jezus Maria! Ziomek, siemano! A co ty tu robisz? Czy to jest znowu ten sam ziomek, którego wcześniej pokonałem? Coś mi się wydaje, że gdzieś go już widziałem. Straciłem na ciebie pałkę, stary. Jeszcze wkopałeś się w ścianę i dostałeś jakieś padaczki. Nie wiem, co to ma w ogóle znaczyć. Nie masz żadnej broni ani nic, żebym po tobie wziął? Aha, czyli walka na gołe pięści. Dobrze, Michael Tapp, więc życzę ci serdecznie powodzenia w takim razie. Dobra, gdzie to było, słuchajcie? Gdzie to było? To było gdzieś tutaj. Także lećmy już teraz na górę. Otworzyły nam się wrota, także chociaż tyle dobrego, tak? Chociaż tyle dobrego. Pierwszą taką minigierkę mamy za sobą, to teraz czekam na kolejne wspaniałości. Co jeszcze ta gra dzisiaj dla mnie przygotuje? Jestem tego bardzo ciekaw, bo tak jak mówię, z odcinka na odcinek jest coraz dziwniej. O, to jest tutaj, dobrze. Tak więc lećmy, lećmy, otwieraj to, stary. No i lecimy. Coś tutaj? Nie, tutaj na razie nic nie ma. Także schodzimy sobie w tą stronę, ale może jakieś puzelki czy coś? Halo, halo. Dawno puzelków nie było. Na pewno jakiś ominąłem. Założę się, że jakiegoś ominąłem. I potem będzie: Asasyn, pominąłeś to, pominąłeś. O ile oczywiście tak napiszecie, bo kurczę, przyznam wam szczerze, że jestem bardzo zaskoczony aktywnością pod serią Piła 2. Wcześniej te odcinki naprawdę się fajnie przyjmowały, od ostatniego czasu jest naprawdę jakaś masakra, nie mam zielonego pojęcia dlaczego. No ale cóż, no bywa i tak, może ta seria również zaskoczy po czasie, tak jak pierwsza Piła, zobaczymy. Oho, to teraz? O proszę, Jigsaw!
You try so hard to forget your past. I'm here to remind you.
Listen, Michael. I know we have to have a warrant to storm Jigsaw's hideout.
There's your story. The editor of the Herald is a buddy of mine. You give him that story with some proof, and I'll get you a desk. Think about it. You get what you've always wanted, and the truth comes out. The truth, Michael.
Amazing device, isn't it? Matters of life and death, all on a tiny magnetic strip.
You are a fucking psychopathic murderer.
The difference between you and me is simple. You destroy lives for money. I save people from themselves.
No moi drodzy, tak bliskiego spotkania z Jigsawem jeszcze nie mieliśmy. No i czego się dowiedzieliśmy? Ja nie wiem, czy ten głos na nagraniu to nie był detektyw Tapp. Nie wiem, takie przynajmniej odnoszę wrażenie. Dajcie znaka i to jest komentarz integracyjny. Jak myślicie, czy to był głos detektywa Tappa, czy raczej nie? Dowiedzieliśmy się troszeczkę o Michaelu i tam powiedział coś o tej prawdzie, że prawda jest najważniejsza, czy tam, że droga prawdy, coś tam, no jakby skojarzyło mi się to od razu z tą drogą, która była, wiecie, w pierwszej pile. Ale co do pierwszej piły, taka ciekawostka, ale może o tej ciekawostce opowiem wam w kolejnym odcinku i to będzie komentarz integracyjny na za tydzień, tak więc spodziewajcie się komentarza integracyjnego na temat jedynki. A tutaj? Co tutaj, słuchajcie? Co tutaj? Mamy pierwszą minigierkę, mamy spotkanie z Jigsawem, no to przyszła pora na uratowanie kogoś chyba, co? O, proszę bardzo! Mamy Wolverina, siemano, stary! Dawno cię nie było! Dobra, musimy uciekać przed Wolverinem? Musimy chyba. Dobra, uciekaj przed nim w takim razie. Co jest z tym typem w ogóle? Masakra jakaś, nie? Chłop przeżył w ogóle to, co... Ja myślałem w ogóle, że on jest po naszej stronie, a tu proszę bardzo, on jest jakimś chyba wysłannikiem Jigsawa. Uciekaj, stary, na co ty czekasz? Co jest? Nie ten przycisk, co trzeba. Czy ja zginę? Chyba tak. Uciekłem w ogóle chyba nawet nie w tą stronę, co trzeba, tak mi się przynajmniej wydaje. No cóż, zacznijmy jeszcze raz. Okej, witam was ponownie. Tym razem mam nadzieję, że wszystko się uda. Także biegnijmy, uciekajmy od niego. Tylko nie wiem, czy w tą stronę. Chyba raczej tak. Zresztą zaraz zobaczymy. Dobra, gość walnął głową tutaj, także ja uciekam. Chyba w tą stronę, dokładnie tak, także uciekajmy. Chowajmy się. Boże, te quick time eventy są tak zabawne. Ale czemu ja się kręcę w kółko w ogóle? Czy naprawdę mam tędy iść? Czy o co tu chodzi? Dobra, pójdźmy może w tą stronę. Tak jest. Dobra, uciekaj, uciekaj! To! Dobra, uciekamy. Uciekamy w tą stronę, biegnij Tapp. Biegnij Tapp. Teraz tutaj, okej. Halo! Dobra, uciekaj tutaj. Musimy jakoś naokoło. Co za psychopata w ogóle? Oczywiście w grze pod tytułem Piła 2.
Co jest z tym typem nie tak? Wolverine, naprawdę ty działasz na nerwy. Nie wiem, czy tutaj mam się udać. O, mam puzelka, dobrze. Ale tutaj nie ma gdzie uciec! Dobra, musimy uciekać, musimy uciekać. No uciekaj! No czemu nie możesz się wydostać? Dobra, teraz możemy się wydostać. Okej, tutaj jest jakaś dziura, z tego co zauważyłem. Dobra, w takim razie ucieknijmy sobie tędy. Przydałoby się też troszeczkę podleczyć, ale teraz kompletnie nie mam na to czasu. Musimy po prostu uciekać przed Wolverinem po roku w Pile 2. Także uciekajmy. Przesuwaj to. Dobra, Wolverine już teraz kompletnie się do nas nie dostanie. Także szybko się tutaj ulecz. No i uciekaj, stary. No powiem wam, że w końcu coś się w tej grze dzieje. Tutaj coś mamy. Używamy w takim razie tego. Dawaj, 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 używaj, używaj. O, mamy Wolverina. Wow.
Burn in hell, monster.
No powiem wam, że tego się nie spodziewałem, nie? <laughs> Powiedziałem, że dzisiaj w końcu coś się dzieje. Najpierw całkiem ciekawa minigierka i niestety jedna osoba poległa. Potem mamy Jigsawa i teraz spotkaliśmy Wolverina, który skończył tak, jak skończył. No, robi się interesująco, moi drodzy. Naprawdę, powiem wam, że w końcu coś się w tej gierce dzieje. Także co, no lecimy w takim razie dalej. I szukajmy kolejnych ciekawych rzeczy. Case file tutaj gdzieś był. Tutaj mamy case file, ok. I co? Kolejne jakieś te. Dobra, zróbmy to na szybko. Dobra, wrota nam się otworzyły, także biegnijmy dalej. No, powiem wam, że całkiem, całkiem ciekawie dzisiaj. Wiem, powtarzam się, ale ostatnie odcinki nie dawały raczej nam powodów do tego, żebyśmy się cieszyli z tej gry. Także zrozumcie moją ekscytację, widzowie. Oczywiście zachęcam was do nadrobienia poprzednich odcinków, jeśli jeszcze ich nie widzieliście. Tutaj mamy Activation Lock i potrzebuję jakiegoś kluczyka. Także szukajmy klucza w takim razie. Teraz wydaje mi się, że jest to ten czas. Tutaj mamy case file, dobra, Carla Song, ale zobaczmy jeszcze, co jest tutaj, żebyśmy niczego nie przegapili. Możemy otworzyć te drzwi, dobra. W takim razie lećmy tutaj. No i mamy jakieś, słuchajcie, szachy, czyli jakąś pewnie kolejną grę. Zanim tam wejdę, ja jeszcze muszę zobaczyć, co... Wow. Witam serdecznie, Billy Puppet. Dobra, Billy'ego też musimy sobie zgarnąć, ale wcześniej chcę się dostać tutaj. Czy ja mogę to otworzyć? Mogę. Dobrze, tylko teraz pytanie brzmi, najpierw szachy, czy najpierw to? Jak wejdę tutaj...
I've been trying. He's too good.
Okej, dobra, nie zrobiłem tych szachów.
Too much of an old man.
All right, fine. Use the gun and take care of him. We can't have him survive this.
You gonna be okay without it?
Oh, please. This jigsaw isn't half as bad as the K2K perps I used to put away. Now go fetch.
Yes, boss.
Oni cały czas coś knują w ogóle, no co jest z nimi nie tak? Moi drodzy, kurde, kicha straszna, bo chciałem zobaczyć, o co chodzi z tymi szachami. Także wydaje mi się, że wczytam grę na nowo i przejdziemy się tam do tych szachów. Chyba że te szachy dały mi tylko tyle, żeby dojść do Billy'ego, to w sumie to mniejsza o to. A dobra, zresztą zaraz się tam widzimy. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już przy tych szachach. I dokładnie tak, tutaj chyba po prostu combination lock, który zdobędziemy dzięki tym szachom i dostaniemy Billy'ego Puppeta, nic więcej. Na szczęście daleko nie musiałem iść, żeby to ogarnąć, także luzik. Okej, basic chess moves. Okej, kurczę, powiem wam, że w szachy nie jestem zbyt dobry, także może być tutaj niezła, niezła kiszka, ale tutaj mamy kod Morsa w ogóle. Dobra, mamy tak, konika. Tutaj nie wiem, co to jest. Jakaś wieża i coś, nie wiem. Nie, to chyba nie jest wieża. Konik, coś tam z jakimś krzyżykiem na górze, przepraszam, nie jestem żadnym ignorantem, po prostu się nie znam na szachach. Możecie napisać jeszcze dodatkowo, jak się te figury nazywają. Mamy konia, mamy coś z plusikiem na górze i coś tam jeszcze. Dobrze, w takim razie... Aha, ale tutaj nie ma żadnego konia i tak dalej. To jak ja mam to ogarnąć? Halo, koń? Przecież tutaj nie ma takiej figury. Moment. Moment, tutaj mamy tą instrukcję. Myślę, że ona nam bardzo pomoże. A tak, dogła. Dogła, tak, dogła. Dobra. Koń to jest jakby figura na środku. Ona leci w tą stronę albo w tą stronę. I jakby skupmy się na tej lewej części, bo jakby to są te pionki, którymi musimy ruszać, tak? Dobrze, więc jakby jest chyba królowa, coś, nie wiem, nie mam pojęcia, przepraszam. Dobra, czyli coś, co jest na środku. Też nie wiem, czy to jest na środku. Aha, dobra, ja nie muszę niczego przesuwać. Tu po prostu dobra, chyba ja już wiem, o co chodzi. Jeszcze raz, słuchajcie. Więc koń. Koń. Dobra, czekajcie. Więc mamy A, tak mi się wydaje. A albo A albo A albo P. Tak, to jest P? Zerknijmy. Tak, A albo P. No i teraz pytanie brzmi. To jest P, prawda? Tutaj. To jest P. Ok, A albo P. A to jest 1 kreska, a P to jest... Jest P, a tu. Kropka, kreska, kreska, kropka. No, powiem wam tak. Nie wiem, dajmy na to, że to jest 1.
1, 0 i nie wiem, 1, 0, 0 to na pewno nie jest ten kod. Nie, wprowadźmy to. 1, 0, 0, słuchajcie. 1, 0, 0. Nie. No wybaczcie mi, nie będzie Billy'ego Papeta. Jeżeli wy wiecie, jak to ogarnąć, to bardzo proszę napiszcie mi. Mam nadzieję, że jakkolwiek uda mi się cofnąć tutaj i to po prostu zrobić. Jeśli mi się nie uda, no to przepraszam, ale ja zielonego pojęcia nie mam, jak ja mam to ogarnąć. Naprawdę, no kurczę, chciałbym to zrobić, ale no nie chcę się nawet z tym męczyć. To jeszcze jest ten kod Morsa w ogóle. Nie wiem, jeżeli wiecie, o co chodzi, to po prostu dajcie znaka i tyle. I może uda mi się tutaj cofnąć, to wtedy to sobie zrobimy, ok? Ok. Dobrze, w takim razie lećmy sobie już teraz tutaj i zobaczmy, co jest tutaj. No mamy tych ziomków znowu, także poczekajmy sobie, aż oni pogadają i będą kombinować, jak tu się mnie pewnie pozbyć znowu.
Trying good. His old man in. All right, fine. Take care of it.
No i lećmy tutaj, tak? Czy tutaj mamy coś jeszcze? O, moje ulubione. Uff, udało mi się przejść kolejną, nie wiem nawet jak to nazwać. Nieważne. Lećmy w takim razie tutaj. Słuchajcie, no ja powiem wam tak, przydałby się jakiś zapis. Tam muszę się ewidentnie dostać, ale tutaj jeszcze mnie coś kusi. Także zejdźmy sobie tutaj jeszcze na dół. Może będzie jakiś zapisik albo jakieś coś, nie wiem. Jakiś puzelek. Kurde, tutaj wszędzie... A, dobra, chciałem powiedzieć, że wszędzie da się dostać, ale tam już nic nie było. Dobrze, tutaj na pewno jest jakaś znajdźka. Nie wierzę, że nie, bo po co miałbym tutaj przyjść? Zaświećmy sobie. Wow. Wow, okej, dobra, tego się nie spodziewałem. Tego to ja się nie spodziewałem. Ale coś tu, słuchajcie, było, coś tu było. Teraz pytanie, czy to chodzi o tego ziomeczka? A, case file był, dobra. A ten ziomeczek coś miał? Czy nie? Chyba nie miał. Boże święty, co tu się dzieje w ogóle w tej grze? Masakra. Dobra, czyli tylko przyszedłem po case file, tak? Nic więcej. No dobrze. Także lećmy na górę, szukajmy jakiegoś zapisu i będziemy kończyć dzisiejszy odcinek, moi drodzy. No i oczywiście widzimy się za tydzień, w poniedziałek o tej samej porze, w ostatnim odcinku w tym miesiącu. No i ostatnim odcinku z Piły 2 na jakiś czas. Dlaczego, co i jak, no to opowiem wam za tydzień. A teraz pewnie jakaś cutscenka, bo widzę, że tutaj coś zaraz będzie się działo. Czy mam rację? Przekonajmy się. Okej, nie mam żadnej cutscenki, mam tylko jakieś kolejne zadanie. I to jakieś takie pokaźne zadanie. Przydałby się jakiś zapis, nie? Przydałby się, słuchajcie, sejwuś. Tutaj nie ma żadnego sejwusia. Tak więc, słuchajcie, no szukam save'a i będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Może tędy się gdzieś dostanę. Nie, dobra, w takim razie wejdźmy tam po tej drabince na górę. Może będzie save'uś, jak tak, no to kończymy. A jak nie, no to nie kończymy jeszcze. Hops na górę. Dawaj, ziomuś.
Oho. Co my tu mamy? To jest 0? Czy jaka to jest cyferka? Cyk, skacz. Udało ci się w ostatniej chwili, chłopie. Dobra. Tędy mogę się dostać? Combination lock. No świetnie. I teraz znowu coś z kolorami. Tutaj mamy, nie wiem, czy to jest 0, czy co to... O, dobra, czekajcie, tam coś jeszcze mamy. 0 na... Nie, to jest 8, tak? To jest ósemka chyba na czerwono. Okej, to jeszcze został mi ostatni kolor do weryfikacji. I czy on będzie gdzieś tutaj? Tutaj coś mamy. Czekajcie. Czyżby to miała być, nie wiem, piątka, czy coś? No nie wiem. Piątka, ósemka. Okej, lećmy jeszcze na górę, zobaczmy tutaj. Co tutaj nas spotka? Uwaga, uwaga. Piątka, ósemka. A tu? Mogę tutaj wejść? Ale może tutaj coś będzie, słuchajcie, na ścianie. Rozejrzyjmy się za kolorem zielonym. Ale nic tutaj nie widać, ewentualnie ja nic nie widzę. Dobra, w takim razie... Tak, zobaczcie. To się układa w piątkę. Mamy piątkę, ósemkę, no i jeszcze dajcie to zielone. Zobaczmy, co tam jeszcze z tym zielonym kolorem. Może zielone będzie coś tutaj na dole. Albo za tymi drzwiami. A nie, dobra, bo tu jest ten combination lock. Dobra, w takim razie poszukajmy jeszcze zielonego. Zaznaczmy sobie już teraz, słuchajcie, piąteczkę tutaj. Piąteczka, tu ósemeczka. Dobra, może będziemy, słuchajcie, strzelać. Aha, po prostu dałem... Dobra, więc gdzieś tutaj jest czwórka jeszcze. Tam coś widzę zielonego. Więc może to była czwórka. No dobra, no udało się w każdym razie. Nie mam zielonego pojęcia, jak do tego doszło, ale super. Mamy strzykawę. Czy coś jeszcze oprócz tego? O, case file, zabieraj. Tak, jest drabina na górę, także lećmy w takim razie na górę, moi mili. No i co? I może jakiegoś save'a byście dali, co? Bo chciałbym już skończyć dzisiejszy odcinek. Halo, halo. Czy mogę tutaj wejść? A może na górę? Zobaczmy, co jest na górze w takim razie. Na górze nie ma nic. Nigdzie już nie przejdę. Ale tutaj jeszcze coś było. Z kolei zejście na dół, jest puzelek. Dobrze. I oprócz puzelka nic więcej nie ma. Także przejdźmy przez te drzwi. Tutaj byłem, prawda? Tak, tędy wszedłem. Oho. I co tym razem? O! Witam koleżkę, ale ten jakiś w ogóle nasterydowany.
Watch out, Michael. The spikes from his body will stick into everything, especially you.
Okej.
But that can be To your advantage.
Okej. I to tyle, tak? Moi drodzy. I w tym miejscu kończymy dzisiejszy odcinek. Wiem, że nie było save'a. Najwyżej sobie przejdę troszeczkę tej gry, także nadrobię do kolejnego odcinka. Nieważne. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajeczka. Zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli jeszcze go nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało, odpowiadajcie komentarze integracyjne. Przede wszystkim, co z tymi szachami. I tam jeszcze był jeden komentarz integracyjny, już nie pamiętam jaki. Trzymajcie się, udanego tygodnia wam życzę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!